Wy jeszcze o tym nie wiecie, ale ja już wiem, że dosłownie za kilka godzin po raz pierwszy w swoim życiu będę na lotnisku i będę lecieć samolotem. Żeby było ciekawiej, to nie tylko ja, ale mój mąż i moja córka również. Także cała rodzina zdrowaś Maryja. Zamiast zastanawiać się, jaki strój kąpielowy wybrać, to zastanawiam się, czy już teraz zażyć stoperan czy smektę. Także stresik jest. Ja ogólnie tak mam, że bardzo boję się robić cokolwiek po raz pierwszy. Kompletnie mnie to nie ekscytuje. W szczególności rzeczy związane z podróżowaniem, z jazdą, ze zmianą w ogóle miejsca, w którym się jest. Zresztą ja kiedyś bałam się płatności blikiem, także jest grubo. Na szczęście mój mąż jako zodiakalny baran uwielbia robić wszystko po raz pierwszy. No ale cytując klasyka, nie chcę, ale muszę, to to robię. Spadaj, mucha. Robię to dla mojej córki, żeby w przyszłości nie bała się tak jak ja. Żeby podróżowała, żeby świat stał przed nią otworem. Kolejny raz, kiedy dla swojej córki robię coś też dla siebie. Łączę przyjemne z pożytecznym. Co tu się stało? No ale wiecie, przez cały ten czas jest poker face, że mamusia się wcale nie boi lecieć samolotem, że dla mamusi to jest przecież chleb powszedni. Najbardziej boję się kwestii związanych z odprawą. Nie to, że jestem tutaj, wiecie, jakimś niebezpiecznym pasażerem, ale po prostu boję się, że gdzieś nie zdążę, że czegoś nie ogarnę, że zrobię coś nie tak. Na razie tym się martwię, w ogóle nie przeraża mnie sam lot. Bardzo możliwe, że jak wsiądę do samolotu, to wtedy sobie uświadomię, że jakby coś się stało, to, to już mnie nigdy nie zobaczycie. Hmm. Ale skoro mnie oglądacie, to znaczy, że wszystko poszło gładko, miło i przyjemnie i przede wszystkim przeżyłam, przeżyliśmy i pokonałam swój strach. W tym roku bardzo bliskie jest mi sformułowanie bój się, ale rób. No to bye bye, bo spóźnię się na lot.